Serwer, dawaj.
Ej, dawaj, jeszcze połóżmy gdzieś te klocki.
Niszczymy to. O! Czekaj. Kurde. Żeby nie dać spoida, to ale mu zniszczy.
A, zabezpieczył drań. Ale dawaj tutaj.
Dawaj, dawaj chodź na górę. Chciałem mu tego. Yy, kurde, mała F P S-ów.
Ja też mam F P S-y mało.
Ja mam osiem F P S-ów.
Jezu, to to jest serwer.
Tak, gówniany serwer, ale F P S spadają, że ja nie mogę.
Tak.
Na moim.
Stary, ki-, taki słaby, taki słaby serwer, tak mało F P S-ów.
Ja nie mogę, to gówno. Dawaj, rozwalamy mu.
trzy F P S-y.
Bo ja mam, ja mam sześć F P S-ów. Już piętnaście, piętnaście już.
osiem F P S-ów.
Gdzież?
dwadzieścia.
Dawaj, niszczymy mu tego gówno.
Dawaj kilofem, kilofem liście się szybciej rozpiszcza.
Ja to kilofem.
Patrz, patrz, patrz.
Ja na nukerze tu jad-, jadę.
O. Ej, ciekawie, i tak się odwraca i tak na nas patrzy. Ej, wiesz, stary, ej, patrz,
Admin, choinkę ci walę. Czekaj.
ej, patrz, stary, czterdzieści procent sto dwa megabajty.
Ci walę.
Takie lagi są.
A no bo ja na nukerze jadę, to ten może duży sezonek mieć.
Jezu, tu on, on, on ma A F K i nie wie, co tu się dzieje w ogóle.
No widzisz, trzeba.
O, sorry, sorry.
Debilu, co robisz? Tak.
Sorry, sorry, ja niszczę liścia.
Dobra, dawaj, niszczyłem mu coś jeszcze.
Nie ma, ale tu chyba świnkę zobaczyć można. O kurwa, muszę skoczyć. Ej, jedzenia nie ma, jaki nubo, nubowy serwer.
Wiem, że taki gówniany, że ja. Dobra, patrz jak leci!
Ej, ale... Czekaj, jeszcze lawę. O kurwo.
Ale debilski serwer, że mu zniszczy.
Dawaj jeszcze świnie mu niszczymy.
O kurde, już jest. Przecież mu niszczy.
Ale lubi, trzy F P S-y.
No ja też taki gówniany serwer. Czy te grali na słabe są.
W ogóle...
Żeby on cię nie popatrzył na tam! Kurde! Podedłem.
Nie, nadal jest na A F K, jakby co to pas-, patrzę czasami na niego. Dawaj głowę rozwalamy świni.
Nie, ja, ja, ja idę po mojej temy. Ja mu rozwalę tak do końca.
Tak, rozwalam głowę, stary, wchodzę do głowy. Uwaga, misja. Wchodzę do głowy. Jestem.
Kur, co za debilski serwer. <laughs> To był założyciel Zawka. I masz jakiś kilof pożyczyć? Bo włącz nukę raz do środka.
Ej, jestem ten w środku i rozwalam wszystko.
Rozwalaj, rozwalaj tam. O, spawner rozwalaj. Dawaj, niszczymy.
Rozwalam. No kurde, głupia świnio jebana, kurwa.
Kupia się.
Zaraz zapierdolę to. O, o kurwa, palę się!
Kurde, lawa.
A, nie wiem gdzie woda!
Co dedniesz? Daj, daj kilo mi, właśnie daj mi kilo.
To dobra, to weź sobie kill off.
No dzięki.
Ej, ale, ale w ogóle, ej, czemu rangi gracz nie ma? On chyba nie ogarnia, wiesz? Kurwa, to ten się...
No, jest tylko ranga główny założyciel. Tylko bo on jest najważniejszy, a gracz jest nic nie wart.
Gówniany, za, gówniany założyciel.
No. Gówno nie założyciel. To trzeba założyć.
Mhm. Tutaj jest prawdziwym założycielem, on to kurde jakby... Ej, dawaj kradnij! A, szkoda, nie ma tej maszyny.
Czekaj, ja na numerze muszę jeszcze.
Jak... Patrz na to!
Da, od razu da, da, nadam verbale. Lens Devi, ja go i tak nie lubię. Ale go nie znam. Nowy serwer od razu dead. I P C S go kropka N H kropka P L.
Serwer dednie.
Dawaj, niszczymy. Dwa czwarty serwer pewnie ogarnięty z tym I P.
I tak, i tak się budzi i wszystko rozwalone. <laughs>
O to chodzi właśnie.
A ja bym się śmiał, stary.
A ja to nagrywam cały czas.
<laughs> W ogóle, ej, co?
Nie, lagi mam.
Ej, lagi mam, coś mi pije w ogóle. U!
Admin. Zwal se konia. <laughs> Admin, zwal se konia.
I, na, i tak, i tak pisze sam se zwalą, kurwa.
Kurde, kilof! Kilof mi zwalił, kurde. Dobra, trudno. Ale tak ma, ma już tak straconą się.
Ej, dawaj, drzewa, tu są drzewa, dawaj, robimy sobie kilofy.
Nie, ja mi się nie chcę kopać.
Tutaj mam te.
Dobra, idziemy na następny serwer? Bo czemu tablicę rozwalimy.
Czekaj, jeszcze trochę mu porozwalajmy tu.
Też tu.
Głowę trzeba rozwalić bardziej, bo...
Ja zafuję, ja nie mogę. Czekaj, dawaj kaktusa mu rysujemy.
Co on po...
Przed jego ryjem kaktusa mu rysujemy.
Ja ka-, kutasa zrobię. To ta, o tutaj kutasy.
Dobra.
Dwa kutasy mu zrobię. Kurwa, nie mogę budować. O tutaj zrobię mu...
Ej, wygląda.
Kurwa.
Zrobimy mu mury z ku-, tasku.
Zrobię mu już pierwszego kutasa.
Już mu zrobiłem też. To ma jeszcze więcej.
A, dwa klocki mi potrzebne są.
Ja mam tylko trzy.
Jezu, jakie logi!
Mam tylko dwa klocki. Masz tego.
Ile, ile w ogóle... O, tutaj, tutaj.
Masz siekierę? Chcesz siekierę?
Nie mam. O, dzięki.
Różowe do góry lepsze, prawda? Jeszcze tutaj musi coś tutaj pocieknąć. Tutaj, o, taki glucik. Gdzie aż jakie ładne.
I tak nagle, i tak nagle...
Na pewno się admin ucieszył.
Cieka i będzie mu...
Zjem ci serwer. Zjem ci serwer.
Ej, chodź, robimy jeszcze kutasy, dawaj. Jakie lagi!
To ja też mam takie lagi. Zapomniałem serwer. X-Rayu zobaczę, co on tam.
W ogóle...
O, ten debil. Ma potem diaksowe bloki pod, pod tymi, tymi płytkami. Niszczymy. Tymi diaksowe sety. Kurde, gówniany cuboid. Ten spawn protection.
Patrz, ile kutasów już jest.
Dobra, dawaj następny serwer, dobra?
Dobra.
Szukaj serwera, ja to będę rozwalać, bo nagrywam.
A jak mam, jak ja mam go znaleźć?
Ale jak na przykład jakieś gówno kropka n h kropka p l albo kółko kropka n h kropka p l.
Skąd to wiedzieć, bo ja to losowo, ja nie umiem losowo.
To ja też losowo. Na przykład p f, p f pat kropka n h kropka p l albo gówno kropka n h kropka p l albo konik raz, dwa, trzy, konik kropka n h kropka p l. Czyli gówna.
Ej, dawaj gówno!
<laughs> Dałem. Dobra, tam to?
No jest!
Gówno kropka n h kropka p l jedenaście pana młody.
<laughs> Nie można niszczyć, ale tam dalej można.
Ale dałem przez U otwarte, czy przez O? Przez O to się nie.
Nie, o, przez O, przez O napisz, przez O.
Gówno.
Też pluginów nie ma, z tego co jak widzę. Ach.
Śmierci, to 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 stopka śmierci, no rzeczywiście.
Ty, dobra, ej, dobra, ja napisałem...
No ale tak to znowu to idę. Spawn. A gdzie spawn? To, czy to nie ma żadnego admina, kurde, kogo by tu wkurzyć?
<laughs> Mnie.
Admin to debil.
Mi to debil. Nie możesz powkurzyć. No i wychodzimy z tego. Gównia.
Gówniany serwer. Taka sama nazwa, taki sam serwer.
Od razu.
Dobra. Kon kropka n h kropka p l. Kurde. Kolo kropka n h kropka p l.
Nie, kiedy nie ma.
Serwer kropka n h kropka p l. Adres kropka n h kropka p l. Oczywiście, że nie ma. Enderchest kropka n h kropka p l i admin kropka n h kropka p l. Opcraft kropka n h kropka p l. To op kropka n h kropka p l. Box kropka n h kropka p l. Drop. P. Dajemy więcej. O, drop kropka n h kropka p l. Może tam coś będzie. Zero graczy chyba. A może się zniszczy. Admin, ja jestem właścicielem. Aż opa.
Ale jego nie ma.
Jak się mnie debila żyje. A to wrzucę na, jako drugi film, następny ten serwer.
Weź, ale dziwne pluginy.
No to jak znajdziemy serwer, to następny film wrzucę.